Siemano. Para, pa, para, pa, param. No, poszły powiadomienia, więc jest spoko. Siema, siema, siema. Dajcie znać, czy dobrze słychać. Siema, siema, siema. Widzę, że jest ok. Siemaneczko, siemaneczko. Kubik, Skaro, Ogień, Piromeister, siemaneczko wszystkim, siemaneczko. O, pojawiają się wspierający. Z jakiego to konkursu? No, z konkursu śmiecholowego, publikowanego jakoś miesiąc temu. <clears throat> Więc dzisiaj dwie nagrody rozlosujemy. Pierwsza nagroda to oczywiście Bad Boy dla wspierających, którzy są ze mną od już zeszłego roku, więc 12 wspierających, przygotowane losy są w taki tradycyjny sposób, a losowanie to ogólne będzie zrobione z linku, z komentarzy, więc wszyscy, którzy brali udział w konkursie tym śmiecholowym, takim powiedz, można tak powiedzieć dwumiesięcznym, bo co 2 miesiące będę chciał robić takie konkursy, to na pewno będą brali udział w tych konkursikach. Nie udało Wam się przebić 350 łapek, więc nie ma nagrody dodatkowej, ale jest ta jedna główna na kubeczek śmiecholowy z takimi piro gadżetami. Tutaj macie wlepę, macie też bryloka, macie taki magnesik, jest smyczka, jest zapalniczka, więc taki pyro kubeczek wpada do oczywiście zwycięzcy, który będzie mógł się cieszyć z tej nagrody głównej. Dodatkowo ta śmiecholowa torba nowa, też pod wygraną dla gościa, który będzie szczęśliwcem. No i cała reszta tych piro bajerów, czyli Supergato, stroboskopy triplexa, te małe, no wszystko, co tutaj mamy przygotowane. Ten duży dym 200-gramowy, Granaty Tomaszka, siarkowce, małe te piraty, które też są naprawdę bardzo, bardzo fajne, też trafiają do zwycięzcy z konkursiku głównego. O, witam, siema Damian. Damian to jest piroświr, <laughs> który dudni z rac, więc pozdro, pozdro, pozdro Damian. Jak widzicie, fajna podkładka pod myszkę, śmiecholowa, też daje radę. No i co? Najpierw zrobimy chyba losowanie na wspierających, na tego Bad Boya. Kostka też naprawdę bardzo, bardzo fajna, <clears throat> więc wszyscy, którzy jeszcze nie wspierają kanału Śmiechol, ja osobiście bardzo, bardzo polecam wspieranie. Wsparcie możecie sobie wykupić za piątaka. Z tego piątaka tak naprawdę jakieś dwa złocisze trafiają dla mnie, reszta to jest prowizja YouTube'a. Progi są różne, od piątki do dziesiątki chyba nawet i też więcej, ale to żeby wziąć udział w konkursie na wspierającego powiedzmy miesiąca, musicie minimum tą piątkę wrzucić i być wspierającym przez 30 dni. Wtedy bierzecie udział w Śmiechol grasz w CS-a? Nie, nie gram w CS-a. Kiedyś grałem, ale teraz już nie mam czasu. Więc no, nagrody są naprawdę zacne, tym bardziej, że jest powiedzmy 12 wspierających, więc szanse są bardzo duże, bo tak naprawdę 10% szansy macie, żeby wziąć udział, żeby wygrać taką nagrodę. No wiadomo, jak tych wspierających będzie więcej, to też szanse będą troszeczkę mniejsze, ale mimo wszystko są naprawdę duże. Nagrody też są zacne, bo taki bad boy gdzieś pewnie za stówkę mniej więcej lata. A to złodzieje, tyle prowizji. No, Damian, kurczę, YouTube tak już ma taką politykę, że jednak dosyć mocno, mocno kroi. Siemano. I niestety dużo, dużo, dużo zabiera. Tak samo wyświetlenia za filmy też nie są jakieś zatrważające, bo od kiedy live od chwilki. Live mamy chyba z 5 minut póki co. Więc sobie na początku troszeczkę pogadamy, później zrobimy losowanko. Jak macie jakieś pytania, to możecie śmiało też zadać. Może fajnie to będzie, ten live'ik fajnie będzie wyglądał wtedy. Ja już dzisiaj też przygotowuję się do kolejnego konkursu, więc może taka za mała zapowiedź na troszeczkę też piro takich gadżetów śmiecholowych, więc na pewno będzie kubeczek, na pewno znowu będzie torba. Mam kilka rzeczy, które już w ostatnich unboxingach mogliście zauważyć. Są tam jakieś karabinki NWP, są tam też takie grubsze rzeczy jak jakieś zabytkowe NWP, więc naprawdę będzie zacnie. Postaram się też wywalczyć od chłopaków z Odpalaj jakąś kostkę z edycji limitowanej. Nie wiem, czy to będzie Rio, czy to będzie może ta mała kostka z Odpalaj. Też może jakieś większe rzeczy chciałbym zostawić na dalszą część sezonu, bo na razie póki co no nie ma tych wyświetleń za dużo i nie są te filmy jakoś mocno, mocno się nie niosą. Wiadomo, w sezonie to dużo, dużo lepiej wygląda, więc postaram się na pewno coś zorganizować. Te konkursiki u mnie też chyba nie są jakoś mega biedne, bo naprawdę towaru jest dosyć sporo, jak na taką małą rywalizację, więc zgłoszeń było około 250. No, także jedna osoba na pewno będzie mogła się cieszyć z tego całego piro, które tutaj widzicie z lewej strony, plus jedna osoba wspierająca z Bad Boya. No i co? Jak nie ma pytań, to chyba lecimy z losowaniem. Live'ik będzie zapisany. Dajcie oczywiście łapeczkę na tym live'iku, jak możecie. Aha, może jeszcze jedna kwestia, bo też zauważyłem, że dużo osób, jak jest jakiś poślizg z losowaniem, tak jak w tym tygodniu było, w zeszłym tygodniu niestety nie dałem rady tego rozlosować. Dużo osób ciśnie o to, kiedy wyniki, kiedy wyniki, kiedy wyniki. Są to osoby, które tak naprawdę biorą udział tylko i wyłącznie w konkursach. I to mnie mocno drażni, bo ja rozumiem, jakby ktoś, kto śledzi kanał często, nie wiem, zapytał Śmiechol, kiedy robisz to losowanie, to ja tam chętnie odpowiem, ale jak widzę osobę, która ma dwa komentarze tylko i bierze udział tylko i wyłącznie w dwóch konkursach, no to to jest taki troszeczkę taki sęp konkursowy <laughs> i niekoniecznie mi się to podoba. Nie wiem, czy w przyszłości będę te konkursy troszeczkę zmieniał, żeby zaangażować bardziej stałych widzów w te konkursy, tylko jeszcze do końca nie wiem, jak to zrobić. Będę musiał pogadać z chłopakami, żeby to miało po prostu ręce i nogi, żeby to fajnie wyglądało, bo są osoby, które tylko i wyłącznie przychodzą tutaj po konkursy, a to chyba też nie o to chodzi, bo wtedy też inni tracą na nagrodę szansę, więc będę musiał to jakoś doprecyzować jeszcze, czy to będzie w tej formie, czy zrobimy to w jakiś inny sposób, czy też przez Odpalaj jakoś, no nie wiem, zobaczymy. Na wiosnę też na pewno wybieram się do chłopaków Odpalaj, także będziecie mogli, ja jestem u ciebie na każdym, no Piromeister, ja wiem, że ty jesteś i dużo osób jest, którzy po prostu śledzą kanał od początku, no może nie od początku, ale też od sezonu jakiegoś tam i jak powiedzmy mają te 20 komentarzy pod jakimś filmem, no to dla mnie to jest spoko, nie? Bo to nie jest żaden problem, ale są takie osoby, które typowo przychodzą albo z jakichś kont lewych, nie wiem jak to nazwać. No przychodzą po prostu tylko i wyłącznie po konkursy i nie rozumieją tego, że jak człowiek zaplanuje konkurs, powiedzmy rozlosowanie za miesiąc, nie? To dla mnie to jest logiczne, że też nie wiem, co za miesiąc może się wydarzyć, czy będę miał jakiś wyjazd pilny w weekend, czy będę potrzebował chwili czasu dla siebie, czy dla rodziny. Kurczę, no te konkursy, które zawsze były na kanale u mnie, zawsze były przeprocesowane do końca. I jak to będzie tydzień zwłoki, czy 2 tygodnie zwłoki, to mam nadzieję, że nikomu nic się nie stanie. Do Sylwestra wszystko dojdzie, do sezonu wszystko zostanie wysłane. Ja zawsze te wszystkie konkursy rozsyłałem w 100% rzetelnie, czy coś robiłem razem z Odpalaj, czy coś robiłem indywidualnie, więc nigdy nie było jakichś większych problemów. Więc to już kwestia po prostu chyba podejścia, mi się wydaje, pewnych osób, które przychodzą tylko i wyłącznie po konkursy, albo będę to jakoś weryfikował. Fajerwerki u Pyrosa. Pyros, ty masz nowy nick? Fajerwerki u Pyrosa? Ty jesteś moderatorem tutaj? <laughs> Ohoho, przyszedł prezes, witam wszystkich. Ja wygrałem konkurs, możecie się rozejść. Tak, tak. Ty nie bierzesz udziału, bo ja u ciebie udziału w konkursach też nie mogę brać, żeby nie było skamów, więc niestety, ale koleżko, ty tylko jesteś tutaj moderatorem. <laughs> Siema, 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 siema. Kilka osób jeszcze dochodzi, więc chwilę sobie pogadamy. Druga kwestia to te pirogratisy na Odpalaj. Pamiętajcie, że jeszcze możecie brać w tym udział. Nie wiem, czy tam jeszcze jakieś torby zostały, pewnie torby się rozeszły dosyć szybko, bo tych toreb było 5 tylko dla pierwszych 5 osób. Wiem, że tam ktoś z TikToka wziął sobie udział i wygrał tą torbę. Przecież już w aplikacji, tak, tak, już masz, no, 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 że nadana, tak, tak, jasne, jasne. Więc możecie jeszcze brać udział w tych pirogratisikach. Pirogratisik dostępny jest dla każdego, tam jest chyba Powerful Bulldog, tam jest Big Bang zielony, są takie petardki Piccolo na NWP, 30 sztuk, nawet bardzo, bardzo, bardzo dobre, bo sam z nich strzelałem, więc się zdziwiłem. Jest brelok, jest wlepa, więc taki woreczek oczywiście jak wpiszecie w komentarzu gratis od Śmiechola, w numerze zamówienia, wtedy dostajecie taki pirogratisik do paczuchy, więc bardzo, bardzo Wam polecam. Kodzik rabatowy oczywiście na 10%, śmiechol.yt działa tylko i wyłącznie na towar nieprzeceniony, więc jeżeli coś jest w promocji, no to niestety nie dostaniecie nic więcej, ale ode mnie, z mojego budżetu, bo nie jest to żaden towar sponsorowany przez chłopaków z Odpalaj, tylko i wyłącznie z mojej kasy.
Od ilu trzeba? No, kodzik działa, kodzik działa od stówki, nie? Więc minimalne zamówienie, no to musi być stówka, nie? Czy to kodzik ABS-a, czy to mój, czy to Pyrosa, działa po prostu od stówki, więc no, minimalne zamówienie to jest przeważnie stówka, ale za stówkę możecie już naprawdę sobie fajne zakupy zrobić. Tych woreczków gratisowych było tam też bodajże chyba 100 sztuk, więc na pewno starczy jeszcze na marzec, na kwiecień, może i na kolejny miesiąc, więc na spokojnie możecie sobie jakąś tam kasę zbierać i sobie coś fajnego wyszukać. Może to też być jakiś produkt promocyjny na przykład z Odpalaj, gdzie uda Wam się złapać coś fajnego za dobrą kasę i wtedy dołożycie po prostu jakiś mniejszą rzecz, która wejdzie rabatowo, uwzględni Wam kodzik rabatowy. A dodatkowo wtedy sobie wbijecie komentarz gratis od Śmiechola i macie woreczek gratisowy, więc będzie na pewno zacnie. Na wiosnę na pewno też się wybieramy, mam nadzieję, że w kwietniu uda się do chłopaków z Odpalaj, tak już mówiłem, więc postaramy się też zrobić jakąś akcję, może wspólnie z Pyrosem zrobimy jakąś wspólną akcję, nie wiem, czy on będzie chętny, bo to jest taki troszeczkę sępik i on to często nie lubi się dzielić, ale no coś zrobimy na pewno, ja coś przygotuję. Postaramy się zrobić jakieś fanty znowu, może popakować jakieś paczki, może zrobimy jakiegoś live'a tam dla was, bo nigdy żadnego live'ika nie było, a myślę, że fajnie by było zrobić jakiegoś live'ika z Odpala i oni tam naprawdę mają bardzo dużo miejsca, nie będzie to żaden szczyt sezonu, więc sobie spokojnie pogadamy, polosujemy kilka nagród, można by było jakiegoś live'ika zrobić tam, nie wiem, Pyros by na przykład zrobił na TikToku, ja bym zrobił na YouTubie. Myślę, że byłoby fajnie, więc będziemy do tego dążyć. Ja tam już jestem po słowie z chłopakami, więc myślę, że ten kwiecień będzie optymalny. No i co? Lecimy chyba. Nie ma za dużo pytań. Nie wiem, ile osób jest na live'ie. Może z 10, może z 20. Nie wiem, nie widzę tego tutaj z tej strony. Ale no co, no zobaczymy. Także co, palimy. Jak konkurs Pyrosik Sempik, widziałem jak jego konkurs z torem. No, bo ale on tylko pod siebie, kurczę, nie? To jest taki, wiesz, to jest taki... Ja jutro muszę wyniki tora zrobić, tylko u mnie gorzej, bo muszę kartki wydrukować, bo zbytnio strony na Instagrama nie ma. Ale ja mam teraz to konto tego Losomata, to tam jest też Instagram tutaj, tylko że ja sobie wykupiłem to konto premium, nie? I tutaj możesz sobie Instagrama też losować. Tylko byś musiał się zalogować na moje konto.
Także co? Dawać te nagrody, wszystkie dla Jokera. No. Dobra. Najpierw chyba rozlosujemy sobie wtedy wspierającego na Bad Boya. Kostka naprawdę zacna, dostępna kiedyś w Lidlu. W tym sezonie też była w Lidlu, tylko już z nowej edycji. To jeszcze jest stara edycja pierwsza, więc na pewno nie zepsuta w żaden stopniu. 12 wspierających, więc 12 takich losów. No i co? Pusta kartka w środku jak coś. No, pusta kartka. Nie, ja wspierających szanuję bardzo, więc co? Losik wylosowany. Kto jest szczęśliwcem? Nagrody za wsparcie kanału. Odwrotnie. Piro Woody. Piro Woody. Piro Woody. Piro Woody chyba mnie subskrybuje od 2 miesięcy, więc to jest dosyć nowy subskrybent, więc nie jest to osoba, która dosyć długo. Piro Woody, gratulacje, wygrałeś Bad Boya, więc Bad Boy leci do ciebie. No i co? I dodatkowo jaka kartka? Naucz się czytać. Pyros. Zaraz dostaniesz banicję tutaj i będzie po chojrakowaniu. Siema, siema. No i co? Lecimy z konkursikiem, teraz losowaniem konkursowym. Zrobię tak, że sobie tutaj wszystko przygotuję. Oczywiście usuwamy duplikaty, żeby nie było. Jeżeli pojawi się jakiś komentarz taki, za przeproszeniem, z dupy, to robimy losowanie jeszcze raz, bo czasem tam są jakieś pytania, ja tego nie filtrowałem też jakoś bardzo przed losowaniem dzisiaj. Na szybko dosyć z tym lecę, więc zrobimy najwyżej drugi raz, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Więc co? Komentarze załadowane. Komentarze się ładują. No jest 262 komentarze, więc całkiem, całkiem sporo. No 350 sztuk jednak nie udało się przebić, więc może kolejny ten konkursik zrobimy na mniejszym progu, powiedzmy 200. To już będzie powiedzmy tam kwiecień, więc mam nadzieję, że te 200 przybijecie. A jak będziemy się zbliżać do sezonu, to ja będę stopniowo ten próg komentarzy po prostu podwyższał, żeby tych nagród też było dla Was więcej. No i co? Nie wiem, czy tu można jakiegoś zooma dać, ale chyba na może jakieś pocieszenie dla wspierających. Nie, no nie ma pocieszenia. No kurczę, taka kostka to i tak jest gruba, gruba, zacna sztuka. Więc nie, chyba 30 osób jest nawet fajnie, powiem Wam, że dosyć dużo, jak na tego mojego, jak to na to moje skromne konto. Nie wiem, czy tak będzie widać dobrze, ale mam nadzieję, że tak. Ja najwyżej zrobię myczek. O, i teraz mi cofnęło, więc będziemy musieli jeszcze raz to załadować. Ja najwyżej sobie to troszeczkę przybliżę.
Komentarz skopiujemy. Tak, wrzucamy komentarz, usuwamy duplikaty, 10 sekund. Ładujemy jeszcze raz. 262. Dobra, i lecimy z losowaniem na główną nagrodę. Raz, dwa, trzy. Poszło. Palmal 3, 4, 6, 8, zacny zestawik. Powodzenia wszystkim. To jest dosyć aktywna osoba na moim kanale, więc mam nadzieję, że się z zestawu ucieszy. Cieszę się, że to też wpadło do osoby, która nie jest jakimś skamerem i nie przyszła <laughs> tutaj tylko i wyłącznie pod konkursy. Więc Palmal 3468, taki masz nick. Ja Ci serdecznie gratuluję. On wszędzie aktywny jest. Pyros pisze, no tak, tak, u mnie też właśnie jest aktywny, więc zacnie, fajny zestawik do Ciebie trafia, super gato, kubeczek, torba śmiecholowa, więc naprawdę, naprawdę będzie fajne takie wiosenne, luźne strzelanko dla Ciebie. No i co, pozdro wszystkim, szykujcie się już na zapowiedź kolejnego konkursiku. Konkursik będzie ogłoszony już, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu. Czekam jeszcze na jedną pakę z Odpala i tam przyjdą single shoty małe z Triplexa, chcę dorzucić do nowego konkursu, więc powinno być zacnie. Palmal, gratulacje, gratulacje dla Piro Woodego na Bad Boya. Konkursik myślę, że wypadł zacnie, więc co? Sztosik, łapeczka, komentarz oczywiście pod każdym filmem mile widziany. Tych filmów też wpada naprawdę coraz, coraz więcej. Mam nadzieję, że to też szanujecie. Postaram się troszeczkę dołożyć więcej jakości do tych filmów, bo niektóre to po prostu były nagrywane ostatnio z bomby. Pyros oczywiście nie lubię, jak ja za dużo na tych filmach biadolę, ale no musicie to przeboleć, bo chcę te też kostki na przykład, czy to jakiś towar nowy, chcę dobrze zaprezentować, żeby to też miało sens przy jakimś podlinkowaniu tego towaru na stronie na Odpalaj czasem, więc musi to mieć ręce i nogi. Także co, pakuję paczuszkę, Palmal, czekam na kontakt, najlepiej albo na Instagramie, wiadomość prywatną, jeżeli nie masz Instagrama, jeżeli sobie ten film oglądasz oczywiście później, bo nie musiałeś być na live z losowaniem, to po prostu napisz na Gmaila śmiechol.yt@gmail.pl. Tam możecie się ze mną też kontaktować na mailu. Więc co, Pirowoody po kostkę, Palmar po całą resztę. Dzięki wszystkim za udział. No i co? Na razie, kurczę, nie będziemy przeciągać. Trzymajcie się. Hej.